Cegła czy Ambea? Sędzią pojedynku Piotr Jarosz.
Kasjo nie walczył jeszcze z tak wysokim rywalem, ale
A w walce zmierzą się Don Kasjo i Maciej Rataj.
Dwa centymetry wyższy Rataj.
Kasjo jest minimalnie niższy, minimalnie lżejszy, na pewno słabszy fizycznie, ale lepiej rusza się na nogach, mocniej bije. Pytanie tylko, czy Maciek Rataj będzie w stanie go obalić. Jeżeli tak, a obalali go, przypomnijmy, i Polak, i Ambro. Ambro co prawda w K jeden, ale dawał radę to robić. Kasjo na pewno mocno szlifował to, żeby bronić się przed obaleniami, a Maciek mocno szlifował obalenia. Który z nich nauczył się więcej? Wielkim faworytem, jak państwo widzą, Don Kasjo.
Myślę, że to będzie dzisiaj typowy pojedynek grapplera ze Stójkowiczem. Zobaczymy, jak się to potoczy.
I zaczynamy!
I zaczynają!
Kasjo uderzył go na ważeniu, nie wytrzymał ciśnienia. Tutaj próbuje od razu mocny prawy na szczękę Maćka.
Mamy klincz.
Tak jak chciał, jest w klinczu. Czy Kasjo da radę się obronić? Maciek Rataj próbuje tutaj zrobić wszystko, żeby go przewrócić. Kasjo uderza trzema kolanami na brzuch. Rataj dobrze się broni.
Dociska do siatki Rataj. No.
Dociska i teraz ma już uchwycone ręce.
Ma kontrolę, jest kontrola. Oj, chyba było kopnięcie w krocze.
Tak, tak, ale sędzia nie wiem, czy to zauważył, czy Kasjo w ogóle zasygnalizował. Maciek trzyma jego rękę. Kasjo nie ma jak uwolnić swojej lewej dłoni na samym początku.
Próbuje obrócić swojego rywala. Kasjo wyjść spod siatki.
Maciek inteligentnie nie wchodził od razu po nogę. Najpierw zadał kopnięcie, potem uderzył nogą, potem uderzył ręką. Tam dos nadział się też na prawy, no ale tu nie ma żadnego zaskoczenia, że Kasjo będzie lepszy w stójce, że będzie trafiał. On musi teraz zrywać, jeżeli chce wygrać.
No, próbuje złapać plecy tutaj Rataj. Myślę, że
Przechwycił głowę. No gdyby Kasjo umiał judo, przełożył teraz prawą nogę za jego nogę yy, prawą i by go po prostu przerzucił rzutem za głowę, ale wątpię, żeby Kasjo znał tę technikę.
próbuje wycinać nogi. Kasjo jednak trzyma tutaj mocno głowę Rataja i nie pozwala mu tutaj przerzucić siebie ani wejść za swoje plecy.
Przypomnijmy, w starciach parterowców ze, ze stójkowiczami zazwyczaj wygrywają parterowcy. Tak pokazuje historia największych federacji na świecie.
No, mamy tu prawie wpięcie za plecy.
Sędzia nie wie teraz, czy przerywać, czy nie, bo tutaj gdyby Kasjo się postarał go pięknie rzucić, ma też uścisk za szyję. Z tego poddania na pewno nie będzie.
Trzyma mocno tą głowę Kasjo. Pytanie, czy nie spopuje się tutaj tym uchwytem.
Kto wyjdzie z tego zwycięsko? Trochę patowa sytuacja. Teraz czy sadzi go? Kasjo wylądował na ziemi i za plecami.
Przewraca się. Oj, maje plecy.
Oj, czyżby Maciek zrobił wielką niespodziankę i poddał Kasjusza dosiad!
I dosiad, obraca się, no musiał się obrócić.
sześćdziesiąt pięć sekund. Czy Kasjo to przetrwa? Wymienia ciosy zamiast go łapać i przyszpilić do siebie. Teraz dobrze, wypchnął biodra, uderza Maciek.
Mostuje. Próbuje zrzucić z siebie rywala.
Maciek i przetoczenie!
I mamy! Ucieka! Fenomenalnie wychodzi z tej opresji.
Ale to też nie jest dobre dla Kasjusza, gdyż tutaj właśnie Maciek Rataj mówił, że za dużo dźwigni z pleców, że będzie próbował go poskręcać. Zobaczymy.
Niemniej jednak na pewno ta pozycja jest bezpieczniejsza dla Kasja.
Widzimy nogę odbitą już na udzie Kasjusza. Kasjo powinien wstawać jak najszybciej, unikać w ogóle walki w parterze, walczyć z nim w stójce.
Sędzia już pośpiesza, bo nic się nie dzieje.
Don Kasjo jak na boksera, muszę ci powiedzieć, uważam, że ma dość twarde e, nogi, bo w poprzednim starciu e, z Ambro e, pokazał to, że potrafi przyjąć wiele naprawdę mocnych, technicznych kopnięć.
Kasjo kiedyś śmiał się, że kiedy uderzy z tej małej rękawicy do M M A, zamiast rękawicy bokserskiej, to on urywa głowę. Na razie tego nie widzimy. Próbuje uderzać, ale nie jest w stanie wyjść tutaj właśnie z tej gardy Maćka Rataja.
Nie są, nie są to na razie mocne ciosy, są tutaj mocno panowie sklinczowani.
Tak więc na razie największym bohaterem Cypis, który wygrał jako jedyny w pierwszej rundzie i pokazał technikę w parterze. No może w stójce nie, ale w parterze pokazał. Pytanie, kto z nich zachowa więcej sił? Łatwiej na pewno bronić obalenia niż obalać swojego przeciwnika. Maciek Rataj na sto procent będzie próbował tego znowu. Przez długi czas miał właśnie uchwyconą jego głowę, a teraz widzimy Martę Linkiewicz skaczącą, skaczącą na skakance. To ona jest bohaterką walki wieczoru. I tu na początku prawy zainkasował Maciek Rataj. Dobrze skrócił z ciosami, wszedł w klincz. A potem widzieliśmy właśnie długą, bezradną sytuację, po której to Maciek był górą, a potem udało się przetoczyć Kasjowi. Znowuż sędziowie mają ciężki orzech do zgryzienia. Tutaj co chciał zrobić Kasjo? On chyba po prostu bał się, że, wylądu- że przewróci się na niego Maciek, że Maciek go w jakiś sposób obali. Chyba sam wolał po prostu zejść do ziemi w ten sposób. I nasze zamaskowane ringy. Runda druga Maćka i Kasjusza. Cegła czy Ambea? Orgiami? To się dopiero okaże.
A może pusta.
<laughs> Który z nich jest bardziej zmęczony? Na razie nie widać po nich jakichś wielkich oznak zmęczenia. I teraz sędzia już pokazuje Jankowi Chmielewskiemu, że wyszedł z oktagonu. I rozpoczynamy drugą rundę tego starcia. Kasjo musi uważać, uderzać z dystansu. Maciek musi wchodzić w nogi. Kasjo odgrażał się, że go znokautuje. O, ależ prawy, podbródkowy i obala!
I znowu prawy pięknie doszedł.
I właśnie to jest to, że Kasjo podszedł zbyt blisko z tymi ciosami, poczuł się zbyt pewnie, bo to wyglądało tak, jakby go już prawie znokautował.
Tak, ale desperacko po ciosie wszedł jednak po nogi i obalił. Udało mu się.
Czy Kasjo ma gilotynę?
Zobaczmy, że w narożniku jest przy samym swoim trenerze Rataj, więc na pewno e, ułatwia mu to gdzieś tam e, pracę.
Kasjo próbuje dusić, ale ależ ma dobrze rękę przełożoną, tylko czemu Kasjo nie zapina?
Pięknie, ciasna gilotyna.
Teraz garda i musi rozciągać, ale siatka na pewno będzie...
Pytanie, czy...
Oj, jest z góry.
Jest, ja...
Kasjo pewnie puści, żeby bić tak!
Nie, puścił, dosiadł!
I teraz będzie bił.
Uderza!
Mógł tam próbować do końca.
Odwraca, oddaje plecy.
Maciek Rataj inteligentnie zrzucił Kasjusza!
Nie, ale co?
Kasjo nie może kopać na głowę w pozycji leżącej.
Co tu się stało? Wypadła szczęka teraz chyba Ratajowi.
Oby nie zęby, oby to była szczęka. Co zrobił Kasjo? Taką dobrą pozycję, a Maciek Rataj świetnie teraz znowuż. Obaj wstają.
I wstaje do...
I dwie minuty. Ale Maciek Rataj wygląda na potwornie zmęczonego. Ależ mocny prawy, lewy.
O, i znowu prawy dochodzą ciosy do szczęki.
Tu może być ciężki nokaut.
To może być początek jego końca.
Kolano. O, ależ prawy.
Łum, kolejny prawy i bum!
Rataj musi się kleić, Rataj musi się kleić.
Nie rusza.
I klei się.
Szczęka wypadła po raz kolejny Ratajowi, a tutaj lecą mocne ciosy. Jednak...
Maciek Rataj musi się kleić, musi wchodzić do parteru. Ależ potwór.
Oj, kolejny potężny prawy.
To się źle może skończyć, panie i panowie.
Po plecach dochodzą te ciężkie ciosy do szczęki.
Sędzia już myśli, czy przerywać, bo Rataj ucieka, on nie chce się.
Ucieka, nie walczyć.
On musi wchodzić w nogi. Nie jeden zawodnik tak orbituje po oktagonie.
Oj, biegnie już bokiem tutaj, boi się walki. Kasjo się śmieje szyderczo <laughs> i trafia prawym.
Kasjo teraz śmieje, po... <laughs> pokazuje, że dobry chłop. Maciek musi próbować jak najbardziej się kleić. To uciekanie nic mu nie da, bo Kasjo cały czas za nim będzie chodził.
Jednak tutaj fizycznie...
Kasjo gra nie tylko przy zapowiedziach, konferencjach.
I podbródkowy dochodzi do brody.
O! I znowu wypadnie szczęka.
O, obala tutaj Rataj.
Obalenie! Cóż, niestety dla samego Don Kasjo daje się on bardzo łatwo obalać w tych starciach.
Nie wykorzystał tego ataku, miał już mocno podłączonego swojego rywala. Rzeczywiście te nogi zostawia z przodu. No nie jest to boks.
Coś się tutaj dzieje?
Nie ma szczęki. Myślę, że sędzia chce teraz włożyć szczękę rywalowi.
Szczęka gdzieś leży, tak. Jest przyniesiona i kontynuujemy. Dlaczego Kasjo tak łatwo daje się obalać Maćkowi? Już widzimy, to tak samo było przy walce z Polakiem, tak samo było przy walce z Ambro, choć tam nie musiał wejść.
Tak, zostawia te nogi z przodu, zobacz i...
Bardzo blisko, ależ potworna odporność tutaj Maćka Rataja, naprawdę.
Ale celownik, celownik Don Kasjo jest naprawdę...
Zaczęliśmy, zaczęliśmy, patrzmy dalej, bo tutaj są powtórki, a panowie już się biją. Prosimy realizatorów o pokazanie tego, co się dzieje. Jest półdosiad.
I mamy już
Kasjo trzyma głowę, ale z tej pozycji na pewno go nie odklepie.
wznowienie z parteru. Nie, ta gilotyna tutaj myślę, że nie ma prawa wejść.
Absolutnie.
Jest tutaj tylko trzymanie głowy, które niczym innym się nie skończy, jak po prostu przetrzymaniem sytuacji.
Kasjo był blisko nokautu. On tutaj chyba troszeczkę zbyt nonszalancko podszedł, już pokazując, pukając się po głowie, śmiejąc się z Maćka. Chyba się nie spodziewał tak szybkiego wejścia w nogi.
Stop, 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 stop!
Koniec?
Jest!
Czy?
Udusił! Wow!
Kasjo udusił Maćka Rataja?
Weszło! Bokser poddał grapplera!
Maciek poddał gilotyną. Tfu, Kasjo poddał gilotyną.